Siemano, witajcie w nowej serii gra Survival Strategia. Dzieje się to wszystko w średniowieczu. Sprawdźmy, jak będzie wyglądała i czy będzie przyjemna dla oka. I rozpoczynamy nową kampanię, nowa gra. Stwórzmy swoje imię. Nasza postać yy, będzie nazywała się Bastian. Bastian, nazwiemy sobie ją Bastian. Możemy wybrać sobie, sobie twarz, tak? Bierzmy sobie pierwsze co, twarz naszej postaci, jak ona ma się prezentować. Zobaczmy, że, że te wszystkie postacie praktycznie to samo, nie? To samo, tak samo praktycznie wygląd <clears throat> wyglądają. Jest to wersja jeszcze wczesny dostęp, więc mamy mało opcji. Bierzmy sobie jeden z podstawowych wariantów, na przykład coś w tym stylu. Tutaj mamy takie włoski, takie włoski. Dobra, wybierzemy sobie krótkie, trochę taki boki ścięte i rokes na górze, może jakiego wąsa, ten wąs, a nie można i wąsa dodatkowo, to taką krótkę sobie wybierzmy. Rozpoczynamy grę, zaczynamy. O, loading, loading mamy właśnie. Okej, mamy początek naszej gry, naszej historii, którą będziemy tworzyć w tej serii. Zobaczmy, z czym mamy do czynienia. Okej, historia nizin. Pokaż. Niziny są najbiedniejszym z pięciu regionów i jednym z najstarszych, a jego mieszkańcy polegają głównie na rolnictwie jako źródle utrzymania. Dobra, tu sobie możemy wszyscy przeczytać, o co chodzi, tak? Zobaczmy interfejs, na czym będzie on polegał. Nie powiem, trochę wcześniej zapoznałem się z tą gierką. Mniej więcej wiem, co i jak mamy sobie działać, jak się poruszać. Ok, zacznijmy sobie może od tego, że coś zacina. Tylko dlaczego? Tylko dlaczego nam zacięło?
Ok, mamy już to. Chwilowe, chwilowe zacięcie, ale nie wiem, czym było spowodowane. W lewym górnym rogu, jak możecie zauważyć, mamy interfejs. Więc tak, monety no to monety. Tutaj wyżej jeszcze mamy, to jest chyba, jak dobrze pamiętam, punkty sławy, które będziemy otrzymywać w trakcie poruszania się i zdobywania jakby relacji z wioskami. Mamy jabłuszko, czyli mamy trzy sloty na jedzenie. Mamy też zielony pasek, który oznacza staminę naszą, jak szybko biegamy, na przykład. Ok, sprawdźmy sobie ten teren, co możemy ciekawego znaleźć. O, rozdział pierwszy. Kalender. Powiększmy sobie tutaj rozdział pierwszy. Zostawię wam sobie to, żebyście mogli sobie zapauzować i przeczytać. Ok. <clears throat> Obczajmy sobie tutaj ten teren tego zameczku. O, fajnie, fajnie to wygląda. Sprawdźmy, czy coś stąd możemy sobie zebrać. Nic. Bardzo fajnie wygląda to. Graficznie nie jest to najgorsze. O, rudkę ma. Bastianek. Drzewa, spoko to wszystko wygląda. Trzeba pamiętać, że to jest wersja testowa i nie możemy tu za dużo wymagać. Okej, nic w beczce. Na pewno będzie dużo zbierania. O, up. Okej, zbieramy. Monety, pieczony grzyb. Jakiś przepis, pieczony grzyb. Mamy pieczony grzyb, mały kawałek gotowanego mięsa i plus mały kawałek gotowanego mięsa. W lewym górnym rogu, jak zobaczymy, monety nam się zebrały. Tu mamy podarty kawałek papieru. Możemy sobie też odpalić i sobie przeczytać. Okej, mamy sobie kolejną karteczkę. Ostatnie słowa. Belgrichta. Nie wiem, jak się to wymawia, czyta. I okej, jak jesteśmy w tej wieży, to zatrzymajmy się na chwilę. Tutaj mamy interfejs. Mamy ekwipunek, gdzie mamy na przykład mięsko. Niebieski pasek to jest yy, jakość naszego mięsa, która się może psuć. Może się to mięsko nam popsuć. <clears throat> Są tutaj różne statystyki.
Tak, tak jak widzimy, jab-, jabłuszko właśnie nam, jak tutaj możecie zauważyć, jabłko nam u-, ucieka, czyli spożycie pokarmu. Jak nie mamy tu żadnego pokarmu, nasza postać, y, traci szybciej staminę, ma mniej tej staminy przede wszystkim. Tutaj mamy trzy pola. W tych trzech polach możemy wsadzić sobie, y, jedzonko i zwiększa nam się pasek staminy. Za chwilę to zobaczycie, ale muszą być to różne rodzaje. Na przykład je, musi to być na przykład jabłko, musi to być na przykład jagoda i albo pieczony grzyb wrzucamy, albo mały kawałek gotowanego mięsa wrzucamy sobie go w ten sposób. Nie. A, chyba wyrzuciłem go. Tak, wyrzuciłem. Ok. Jeszcze niedobrze czaję tą giereczkę. I okej, i chyba tu przeciągamy. Tak, przeciągamy. Jak widzicie, stamina nam się zwiększyła i H P, które, które nam się regeneruje. Okej. Czy jest tu coś jest opisane? Nie ma. Tutaj mamy budynki. Osobista chata. Drzewko technologii. Jak widzicie, nic nie jest jeszcze odblokowane, ale, ale to z czasem będziemy sobie odblokowywać. Dziennik, mamy mapę, mamy kodeks, czyli tutaj to, co zdobyliśmy, jakiś sprzęt, tu jakieś te historie, ok, i powiadomienia. To nas na razie chyba nie interesuje. Pod i mamy inwentory, jest to spoko. Szybkie wytwarzanie. Weźmy sobie to. Sprawdźmy, jak to wygląda. Ok, mamy tak. Prosty topór. Potrzebujemy sześć drewna i surowy kamień, dwie sztuki. Ok. Tu mamy naszą zbroję. Broń. Ok, wszystkie sloty są. Dobra. Pod M, jak sobie klikniemy, mamy mapę. No jest ona zacna. Nie jest mała. Będzie fajnie, fajnie można się pobawić. I my zmierzamy do celu. Cel zadania. Ok. W prawym dolnym rogu mamy mapę, która na pewno pomoże nam w poruszaniu się. O! Ten całkowicie przywraca twoje P W. Punkty... Punkty zdrowia? Nie. P W. Okej. No i towarzysze. Dobra. Zostawimy sobie może te wskazówki, żeby sobie pomagać. Wiem jeszcze tak, że możemy zbierać różnego typu rzeczy, które nas ota-, otaczają. Na przykład o, mamy kamień.
Hmm. Ale widzę, że w miarę blisko musimy tego podejść, żeby nam oznaczyło, że to w ogóle coś leży na ziemi. Dobrze, zbierzmy sobie tego kamienia. Tu jakiegoś krzaka mamy. Len. Hmm. Len, len także będzie potrzebny nam do budowania. Zobaczymy, w jakim stopniu uda nam się osiągnąć coś w tej gierce. Należy do pobliskiej wioski. Spoko. Czyli na danym terenie wioski nie możemy zbierać ich, ich, ich materiałów. Okej. Dobra. Tabem sobie włączamy ogólny interfejs i tutaj możemy się poruszać. Przedmioty, widzę, się nie stakują, czyli ten ekwipunek nie jest aż tak duży, jakby się mogło zdawać. Znowu yy, wyrzuciłem ten przedmiot. Wsadźmy sobie go do E Q i grzybka od razu damy, żeby zwiększyć sobie nasze punkty życia. No i dobra, i zmierzamy do naszego wykrzyknika, gdzie mamy mieć pierwsze najprawdopodobniej zadanie. Pierwszym, znaczy pierwszym zadaniem jest porozmawiać z starszym.
Stop wandering around. I think we need to talk, traveler.
Okej.
You're a new face around here, and new faces showing up rarely ends well for this village.
Nie będę wam czytał tego, śmiało sobie sami czytajcie i będziemy odpowiadać najprawdopodobniej na to, co on tutaj mówi.
I have a duty to my village first and foremost. I need to know who you are and why you came here.
Mam obowiązek wobec swojej wioski przede wszystkim. Można powiedzieć, z kim jesteś i dlaczego tu przybyłeś? O, w poszukiwaniu odpowiedzi.
Looking for answers, huh? In a perfect world, I could give you all the information you need and you could be on your way. But speaking openly can be a death sentence these days. As long as you're asking questions, you're putting us in danger.
Okej, ale mówienie otwarcie może być wyrokiem śmierci w dzisiejszych czasach. Dopóki zdajesz... Oj, dopóki zadajesz pytania, narażasz nas na niebezpieczeństwo. Okej. Dobra, wybierzemy sobie jedyneczkę. Czy, czy mam twoje pozwolenie na pozostanie w wiosce?
No, but you have my permission to build a shelter on the outskirts of the village.
Nie.
Come back once you're set up, and maybe you can earn your keep.
O, czyli dostaliśmy zgodę na zbudowanie własnej osady.
Anything you can spare, kind soul?
Okej.
Dobra, czyli możemy jeszcze z nim...
I don't have too much time, so if you need something, make it quick.
Nie może. Potrzebujesz mojej pomocy co do chaty. Może się uda dogadać, że my mu pomożemy za coś.
Unfortunately, I have no job for you.
<clears throat> Dobrze.
Anything else?
Coś jeszcze. Co do chaty.
Well, do you have any other questions for me?
Nie, ruszam w drogę.
Anything else?
Do widzenia. Okej. Zbuduj swoją pierwszą chatę. Pod B mamy inwentory do budowania. Następnie wybuduj chatę. Okay. No i wiadomo, każda chata będzie potrzebowała jakichś tam zasobów, wymogów, żebyśmy mogli ją zbudować. Nie. Dobra, no i tak jak było z zbieraniem różnych przedmiotów na terenie wioski i ileś tam od wioski nie możemy stawiać własnej chaty. Dobra. Odpalmy sobie mapkę. Spójrzmy, co tu jest. Pierwsze, co musimy znaleźć, teren na swoją bazę, w której będziemy mogli postawić swój dom, swoje obozowisko, więc może pójdźmy w, tutaj, w te rejony, w górę mapy, zobaczymy, co tam się znajduje. Ciekawe, ciekawe jak to będzie wszystko rozbudowane. Rozbudowywane. Kurwa, wysłowić się nie mogę. Pobiegnijmy sobie więc w górę, w górę naszej mapy. Zauważcie, że stamina bardzo szybko spada. Nasza postać nie jest w stanie dużo biegać. Są tu też atrybuty, jak dobrze pamiętam. Drzewko, kodeks, mapa, powiadomienia. Nie, nie. Jeszcze nie widzę tutaj atrybutów. Ok, może byśmy stworzyli sobie pierwsze narzędzia, czyli topór. Potrzebujemy jeszcze tego drewno. Jesteśmy w stanie znaleźć tutaj Jesteśmy w stanie znaleźć jakieś kawałki drewna. Najprawdopodobniej będą leżeć gdzieś na, na, na ziemi. Ok, mamy. Dobra, czyli zbieramy sobie, mamy dwa drewna. Podchodzimy, ok, mamy sobie trzy. I tak sobie zbieramy, aż osiągniemy sześć sztuk, aby zrobić sobie prosty toporek jako pierwsze narzędzie, którym będziemy mogli cokolwiek, cokolwiek zdziałać. Jest także pałka, którą możemy się bronić, ale nie wiem, czy topór nie będzie lepszym, lepszym narzędziem do obrony niż pałka. Ok, mamy sobie także pięć grzybów, które będziemy mogli sobie zjadać. Na przykład Ok, jeżeli przytrzymamy sobie yy, prawy przycisk myszy, nasza postać sama zjada sobie to, co, to, co jest. Tutaj mam kurwa, jakiś czerwony habyś. Ok, tutaj mamy też kolejne drzewa. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mamy na razie. Mamy pięć. I jeszcze jeden. Potrzebujemy jeszcze jeden patyk, aby stworzyć sobie ym, toporek. Ok, mamy przytrzymaj, aby wytworzyć. Żeby wytworzyć, tu już nie prawym, tylko lewym naciskamy. Przeciągamy na inwentory broni i w lewym dolnym rogu mamy nasz toporek. Pod jedyneczką wyciągamy, jak dobrze widzę. I pod jedyneczkę, jak drugi raz klikniemy, jak już mamy wyciągnięte, chowamy. Spójrzmy sobie jeszcze raz na tą mapę. Tu jest obóz, czyli tutaj trzeba byłoby się kierować w tym, w tym kierunku, z którego chyba przyszliśmy, tak. To my sobie pójdźmy w tamtym kierunku, coś tam ciekawego znajdziemy, aby wybudować naszą pierwszą chatę. Przydałoby się trochę miejsca takiego otwartego wkoło, żeby był las, ale żebyśmy mogli mieć kawałek ziemi, na której będziemy mogli, nie wiem, w przyszłości y, uprawiać uprawy albo, albo no nie wiem, inne budynki stawiać. Ok, mamy wodę, więc to jest fajny znak, że ma, będziemy mogli mieć najwyżej dostęp do wody. Gdzie coś fajnego, fajna jakoś, o, fajna płaszczatka, właśnie widzę. Dolina Słońca. Dobra, tu jest woda. Czy, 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 czy tutaj my znajdziemy jakieś odpowiednie miejsce dla siebie? Fajnie to wygląda tutaj. Widzę, że jakieś rośliny to również, więc zbierzmy sobie je. Mamy drogę, mamy zwierzęta. Może uda nam się u-, upolować. W ten sposób walczymy. Okay. Tak się możemy bronić. Oj, oj, oj. Dogonimy go? Oj, chyba nam się nie uda to. Ale możemy spróbować. Dobra, widzę, nie ma sensu za daleko odchodzić także od tej wioski, ponieważ na pewno będą jakieś zadania związane z tymi osobnikami z wioski, więc Więc, więc, więc zbudujmy się może tutaj. Tutaj będzie idealne miejsce na naszą pierwszą chatę. Wykarczujemy trochę lasu później najwyżej i będzie miejsce na nasze większe rozbudowanie naszej osady. Będziemy chcieli najprawdopodobniej no, stworzyć tu osadę. Ok. Mamy len, zbierzmy sobie len. Dobra, więc tu jest droga, więc może tutaj sobie zbudujemy. Umieśćmy sobie osobista chata. Pod B klikając mamy osobistą chatę i klikamy F i mamy miejsce budowy. Ok. Obracać możemy takim tym, tym kółeczkiem na myszce. Weźmy sobie może troszkę w ukryciu przy tych y, drzewkach. Schowajmy sobie toporek, żeby przypadkowo nic nie zniszczyć. I okej. I tu dodaj materiał. Dlaczego nie mogę dodać materiału? A, bo nie ma. Dobra, o. Pojawiły się nowe zadania. Nowy dom. Zbuduj osobistą chatę dla siebie. Poczekaj do jutra, aby porozmawiać z, z Dobronem. Dobra. Okej, ale mamy tak. Osada. Osobista chata. Jeszcze nie została ukończona i mamy armię. W tej zakładce jeszcze nie mamy nic, ponieważ nie mamy żadnych osadników. Okej. Skupmy się w takim razie może na ścinaniu drzew. Tylko że... A tu możemy zebrać, tak? Nie, nie, nie. Nie możemy nic zebrać. Dobra, zetnijmy sobie o to drzewko. Zobaczymy, ok. Mamy tak, trzy, sześć. A na zbudowanie chaty potrzebujemy, pod B mam. Potrzebujemy dziesięć. To drzewo chyba będzie za grube. I tak. No to będzie za grube i z dużych drzew mamy kłody, które będą potem nam potrzebne. Nie wiem, czy nie zniknie nam to drzewo, ale na razie nie mamy gdzie tych chować. Zbierzmy sobie w takim razie te mniejsze drzewa, byśmy mogli przetransportować, przetransportować sobie to wszystko i stworzyć chatę. Nie ogarniam tego, czego on tak dziwnie chodzi. Ok. Chowamy sobie i na tych kółeczkach możemy kłaść sobie elementy, które są potrzebne do budowy naszej chaty. Dobra, pierwsze, pierwsze koty za płoty. Pierwsza chata jest już w trakcie budowania. Zobaczmy. Dobrze nam to idzie. W miarę. Gierka naprawdę pozytywnie zaskoczyła. Okej, nie mamy, nie mamy czego. Tu coś możemy dać. I tu też możemy dać. Giereczka zaskoczyła pozytywnie. Przynajmniej mnie. Mimo wszystko, że jest to wczesny dostęp, to fajnie się... O! Szałwia. Znaleźliśmy przepis na szałwię, a ten biały kwiat. Mamy trochę lnu. Dobra, i możemy sobie położyć wszystko. Jeszcze nie skończone. No i dopiero teraz możemy kłaść. Musicie sobie pilnować, żebyście sobie znajdowali te kropeczki białe. I wtedy dopiero będziecie mogli kontynuować, bo są tu poszczególne etapy. Widzę tego wszystkiego. I okej, mamy tak. Osobista chata. Dostaliśmy sześć, plus sześćdziesiąt sławy. Odblokowałeś poziom technologii. Budowa osobista chata została zbudowana. Poczekaj do jutra, aby porozmawiać z, z Dobronem. Mamy osobista chata. Ta chata zapewni ci osobiste miejsce do spania wraz z prywatną skrzynką. No i mamy super rzecz. I mamy prywatną skrzynkę. Jak możemy... Aha, klikamy po prostu lewym i, i nam przerzuca. Jak widzicie, jedzenie nam się kończy. Czyli warto jest... Yy, nie, nie, nie warto jest zbierać dużych ilości tego jedzenia, bo i tak zaraz się zepsuje. Więc tak jak mamy na przykład tu grzybki, to mamy tak upieczonego grzybka, mamy zwykłego grzybka i już nie możemy zjeść na przykład kolejnego y, zwykłego grzybka, bo muszą być różnorodne jedzenie, bo ten jest upieczony, ten jest powiedzmy surowy, a tu na przykład inne y, jedzenie, na przykład jagoda musi wlecieć, którą chyba widzę w oddali. Z chęcią ją sobie oszamię i pokażę wam, o co mi chodzi. Ok, zebraliśmy. I zebraliśmy też przepis. Ok, i zjadłem. I tak samo życie mam większe i, i, i staminy dostaliśmy więcej. Hmm. Co możemy jeszcze zrobić? I tak musimy poczekać do następnego dnia.
Potem będziemy mogli dopiero działać dalej. Czyli ja mogę, o, mogę budować coś więcej. Mamy tak. Biurko badawcze, namiot osobisty, ognisko. O, namiot osobi-, chata osobista, to jest namiot mieszkalny, czyli będziemy mogli dla kogoś coś wybudować. <laughs> O kurwa, wychodek. To będzie fajne, ale my jako pierwsze byśmy sobie wzięli ognisko. Ognisko fajnie, bo jakby było na środku naszej osady i w miarę blisko chaty, to będzie ciepło. I tak sobie, sobie ustawimy ładnie, w ten sposób. I będziemy mogli najprawdopodobniej smażyć na tym po prostu jedzenie. I tak, co potrzebujemy na ognisko? Pięć drewna, trzy kamienie. Ok. Zobaczmy sobie, co my mamy w skrzyni. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa. Chyba trzy kamienie mówiłem, nie? Dobra, nie wiem. Zobaczymy. I potrzebujemy jeszcze drewno, które sobie to będziemy po prostu ścinając kolejne drzewo, które znajduje się tutaj. Ok, mamy cztery sztuki. <clears throat> Aha, czyli tutaj wszystkie rzeczy, jakie będą nam potrzebne, możemy sobie odłożyć. Schowajmy sobie toporek. Dobra. Klikamy hop, hop. Białe kropeczki oznaczają, że tu musimy coś dołożyć. Ognisko. O, i jak widzę, to włożyłem tu grzyba. Po prostu. Dodaj grzyba, dodaj grzyba i jeszcze mamy tutaj dodaj grzyba. Czyli cztery grzyby, które miałem w domku, to mogłem je założyć mimo wszystko, że nie miałem ich w ekwipunku. Tak? Dobrze mówię? Tak. Grzybki, które nie miałem w ekwipunku, mogłem je i tak założyć, bo były w skrzyni w mojej osadzie. Dodaj drewno. Jedno drewno położymy, ok. Warto położyć jedno drewno, nie więcej, bo jeżeli odejdziemy sobie gdzieś dalej na chwilę, to nasze jedzenie może spłonąć, może się swajczyć, bo tak jak widzicie, piecze, pieczony grzyb jest loading, trzy kropeczki i mamy status, ile zostało już upieczone. To ognisko w końcu nam wygaśnie, też jest pokazane za ile i jest większa szansa, że nie spali nam tego jedzenia. Dobra, my sobie byśmy polecieli może po, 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 po co? Po drewno i z, po drewno i len zbierzemy sobie i zakończymy ten odcineczek. Zetniemy sobie dosłownie dwa drzewa.
I skończymy sobie pierwszy odcinek z tej jakże przyjemnej gierki. O, kono... O, i zajebiście, mamy konopie. Kolejny achievement odblokowany, który może się przydać. Przy tym pięknym ognisku. O, możemy zebrać teraz upieczone, upieczone grzybki, które jak widzicie mogą się spalić, bo kolejne, kolejne kółeczko w myszki się kręci, czyli to najprawdopodobniej oznacza zepsu-, spalenie po prostu tego pożywienia. Przy tym, przy tym pięknym ognisku zakończmy odcineczek. Oświetlona twarz. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do zasubskrybowania. Na razie, cześć.